Witamy w assetto hosting kropka com. W tym filmie przedstawię Wam najszybszy i najprostszy sposób na stworzenie serwera z ruchem pojazdów A I. W pierwszej kolejności pokażę, jak dodać zawartość do serwera. Przechodzimy do zakładki Content i wybieramy przycisk Tracks. Teraz klikamy na przycisk Choose a Folder. W tym miejscu muszę wybrać folder, w którym zainstalowałem zawartość Assetto Corsa i wejść w Tracks, aby wybrać tor. Klikam na niego i zatwierdzam przyciskiem wysyłania. Potwierdzam ponownie niebieskim przyciskiem. W interfejsie załaduje się podgląd toru. Jeśli jest poprawny, naciskam czerwony przycisk Upload Tracks. Teraz pokażę, jak wgrać pliki A I Lane, czyli te zawierające trasę, którą muszą pokonać samochody sztucznej inteligencji. W tym celu użyjemy FileZilla jako klienta F T P, aby przesłać pliki na serwer. W mailu zobaczysz, że zostały Ci wysłane konkretne dane dostępowe dla F T P. Co ważne, zarówno nazwa użytkownika, jak i hasło są identyczne. Port F T P musi pozostać pusty. W obszarze po prawej stronie powinny pokazać się tory zainstalowane na naszym serwerze. Nigdy nie będziemy dodawać torów za pomocą F T P, tylko pliki A I. W obszarze po lewej stronie musimy zlokalizować nasze pliki A I, zawarte zwykle w folderze toru, który już mamy zainstalowany. Uwaga! Folder trasy A I musi być zawsze w głównym folderze toru, nigdy wewnątrz layoutu. Twórcy treści umieszczają pliki trasy A I w różnych miejscach. Wielu z nich umieszcza je właśnie w folderze toru, ale inni udostępniają je na swoim Patreonie, Discordzie lub stronie internetowej. Gdy mamy już przygotowany tor, pozostaje nam tylko stworzyć wydarzenie. Klikamy na Races, View Existing, Create a New Custom Race. Wybieramy tor i jego wariant. Wybieramy samochody, które chcemy dodać do tego wyścigu. Po lewej stronie widzimy samochody zapisane na serwerze, po prawej te, które wybraliśmy dla tego konkretnego wydarzenia. W tym obszarze możemy modyfikować czas trwania sesji. Teraz zaprojektujemy listę wpisów. To bardzo ważny obszar, ponieważ możemy tu określić, ile samochodów chcemy mieć z każdego modelu i czy będą to samochody A I, czy dostępne dla prawdziwych kierowców. Kiedy mamy już gotową konfigurację wydarzenia, możemy przewinąć w dół, aż znajdziemy przycisk Save Custom Race. Tutaj mamy zapisane różne konfiguracje gotowe do uruchomienia, ale możemy włączyć tylko jedną naraz. W górnym pasku są jeszcze dwie ważne zakładki, gdzie możemy dostosować takie rzeczy jak pogoda, liczba samochodów A I, prędkość. Postaram się wrzucić bardziej szczegółowe filmy, w których pokażę, jak skonfigurować najbardziej złożone opcje, ale na razie jest to podstawowy poradnik, aby wiedzieć, jak włączyć serwer. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu i mam nadzieję, że będzie on dla Ciebie pomocny.